Hej, hej, witajcie w Grand Prix, ostatnim Grand Prix tego sezonu. No i jaką tu obrać strategię? Um, wychodzi na to, jakby ciśnięcie było dobrym pomysłem tutaj, przynajmniej tak to wygląda. Może i dla Lawsona, myślę, że dla Porsche to nie będzie najlepsza strategia. Ciekawe, pokazuje, żeby zaczął na hardach, a co ciśnie dalej na mediumach dwa razy? Tak. No, myślę, że możemy tak zacząć, z ciekawości. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kółko mniej, temu damy chyba dwa kółka mniej, bo znowu go dogonią. Mm, przeniesienie, jedziemy. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. To kiedy on ma cisnąć? Według strategii. A na trzecim i czwartym stincie, a ten na drugim i trzecim. No, będzie ciekawie. Lecimy.
Well then, hold on tight. It's the Abu Dhabi Grand Prix.
Och, tu Verstappen chyba też na hardach.
And it's lights out and away we go.
To w ogóle krzywo tak stali na ten start. No dobra. Jedźmy. Była jakaś żółta flaga, widzę, że Sainz wypadł. D R S, więc trzeba tu próbować. Ale nie będzie miał Porsche, Lawson go wyprzedzi. Mam nadzieję, że Johnie. No, Porsche musi być podciągnięty przez Lawsona, dobrze. <laughs> No, leci.
Teraz Lawson wyprzedza. Hulk da radę? Chyba tak. O, Porsche tu spadnie, ale ma hardy, to wiecie. Zaraz wcale nie będzie taki wolny. Lawson jakoś tam jedzie. Może na to dwudziesta pierwsza faktycznie da radę. O, już mu skrzynia siada. Te. <laughs> Tak myślałem, że tak będzie. Zobaczymy, czy Porsche go dogoni. Spróbuję, żeby go dogonił. Co miał D R S, ale nie wiem, czy się uda. Nie. Przynajmniej jeszcze nie teraz. Teraz jeden i drugi może przycisnąć. No dobra, starczy, myślę. A Ocon jakie ma opony? Mediumy. Ale stary. Ależ poszedł. No i Porsche tu leci. Na hardzikach. Wcale nie ma tak daleko do tych z przodu, są na softach. Może to nie był głupi wybór, co jest tą strategią, zobaczymy.
Mediumy miał być, tak?
Yeah, copy box.
O!
Yeah, I f***ed up, sorry.
Panie Lawson, co pan tu odwala? No, doganiamy te hasy, ale one zaraz zjeżdżają do boksu. Przyciśnięcie na baterii. Ten musi trochę rozgrzać opony. Może przycisnąć też na baterii, co by złapać. Gdzie są szybsze auta? No już blisko, to musi cisnąć. <laughs> On ma świeże? Nie, stare opony. To może da radę Lawson. Uciec. Ciekawe, czy Magnussen będzie teraz zjeżdżał. Hulk. Zjeżdża, czy Magnussen nie powinien. Będą mieć stack. Ta. Będę miał D R S, to fajnie. Albo i nie będę miał. Będę. Na tym drugim go wyprzedzi może. Nie wiem, czy na tym pierwszym da radę. A da. No dobra. Porsche leci. Ojej, wyprzedza Verstappena. <laughs> Bez sensu. Będzie go puszczał pewnie zaraz. Tak myślałem. Tu Sainz za mną na softa. Dobra, lecimy. Lawson. No tylko go wyprzedził Verstappen na razie. Może przycisnąć trochę na oponach, ale widzę, że już słabiutko jedzie. Też ta awaria pewnie nie pomaga. Sargeant takie same hardy? A już mniej, bardziej zużyte nawet. Jednak szybszy Sargeant. Lawson próbuje cisnąć. Z naciskiem na to, że próbuje. Bo go wyprzedzają wszyscy. Dobra, to musimy zmienić. Tak? Potwierdzone, potwierdzone. Tutaj niedługo będzie zmiana. Pewnie przed Bottasem wyjedzie Porsche. Albo i nie. <laughs> No, on słabiutki, zaraz będą zjeżdżać. On będzie D R S akurat? Porsche miał? O, kolejny. No, chociaż ma D R S. Okej. Ale Perez to jeszcze kawałek, więc...
Gasly, stare hardy. O, Perez jeszcze kawałek. No tu nikogo nie ma, to ten może cisnąć. <laughs> Ocon, hardy. Ale nie aż takie stare. Ale stare. Gorsze niż nasze mediumy. Może go doganiał Sargent za mną. Na mediumach. Dobra, lecę dalej.
We've got a yellow flag here.
Tsunoda poślizg. Oj, oj, oj. Czerwona flaga, brawo, panie Porsche. <laughs> Ostatni wyścig sezonu Porsche nie ukończa wyścigu.
Now we're watching the action closely here.
Lawson. Lawson zmieni na hard i będzie jechał do końca. Ale ciekawe, czy on będzie miał plus jedno okrążenie, bo raz tak miałem, że miał, powinien być reset, nie?
We're set once more, and soon we'll continue this race.
Ale nie wiem, jak to z tymi, co mają plus jedno okrążenie. Jeżeli startuje się na plus jeden, to już nie ma szans na nic.
And it's lights out, and away we go.
No nie, normalnie wystartował. A.
I didn't want to the tire.
Oprócz tego, że już miał przygodę.
My bad, guys.
Ale dwudziesty pierwszy będzie, a Hulkenberg ma plus. Ja nie wiem, jak to działa. No dobra, z nim to i tak tylko można już jechać szybciutko, bo to nic nie zmieni. Jeszcze jakby Hulk go dogonił, to by było zabawnie. No szkoda, że nie ukończyli ostatniego wyścigu, no cóż, zdarza się. Tam błąd Porsche chyba był. Czy inaczej nie ma to już za dużego znaczenia, o Hulk zmienia. My próbujemy jechać do końca już. Lawsonem. I tak jeszcze go Verstappen wyprzedzi paru kierowców szybszych. No ile? H pięćdziesiąt dwie sekundy. Nie no, nie dogoni go chyba. dwudziesta pozycja Lawsona, brawo. <laughs> Oj, kujku. Może za bardzo Porsche cisnąłem. Ale cóż, szybkie Grand Prix chociaż. Ostatnie kółeczko. I kończymy. Ostatni Grand Prix w sezonie.
Max Verstappen over the finish line and today's winner.
dwadzieścia cztery Grand Prix, sześć sprintów, czyli w sumie trzydzieści odcinków. Ukończyliśmy sezon.
Sometimes I think you just have to accept that it's not gonna be your race.
Zobaczymy, jak to będzie z limitem budżetowym, bo to mnie bardzo interesuje, bo tam chyba ponad pół miliona trochę zostało.
Mam nadzieję, że nie przekroczy utrzymanie budynków i pensję, ale to za chwilkę się yy, dowiemy, jak to wygląda. Red Bull zdobywa tytuł. No okej, dobra. Więc yy, ja zapisuję, a z wami widzę się na podsumowaniu już jutro, bo nie chciałem tego robić teraz, tylko właśnie um, tylko w następnym odcinku, żeby mieć więcej czasu, żeby o tym porozmawiać. To miał być tylko Grand Prix. Także zostańcie ze mną, zapraszam na kolejny odcinek. Hej!